Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. W czasie ostatniej wieczerzy Jezus, podniósłszy oczy ku niebu, rzekł: Ojcze, nadeszła godzina. Otocz swego Syna chwałą, aby Syn Ciebie nią otoczył i aby mocą władzy udzielonej Mu przez Ciebie nad każdym człowiekiem dał życie wieczne wszystkim tym, których Mu dałeś. A to jest życie wieczne, aby znali Ciebie, jedynego, prawdziwego Boga oraz tego, którego posłałeś, Jezusa Chrystusa. Ja Ciebie otoczyłem chwałą na ziemi przez to, że wypełniłem dzieło, które mi dałeś do wykonania. A teraz Ty, Ojcze, otocz mnie u siebie tą chwałą, którą miałem u Ciebie pierwej, zanim świat powstał. Objawiłem imię Twoje ludziom, których mi dałeś ze świata. Twoimi byli i Ty mi ich dałeś, a oni zachowali słowo Twoje. Teraz poznali, że wszystko, cokolwiek mi dałeś, pochodzi od Ciebie. Słowa bowiem, które mi powierzyłeś, im przekazałem, a oni je przyjęli. I prawdziwie poznali, że od Ciebie wyszedłem oraz uwierzyli, żeś Ty mnie posłał. Ja za nimi proszę, nie proszę za światem, ale za tymi, których mi dałeś, ponieważ są Twoimi. Wszystko bowiem moje jest Twoje, a Twoje jest moje. I w nich zostałem otoczony chwałą. Już nie jestem na świecie, ale oni są jeszcze na świecie, a ja idę do Ciebie. Oto słowo Pańskie. Modlitwa arcykapłańska Jezusa, bo to najpiękniejsza modlitwa, jaką możemy sobie wyobrazić na ziemi. Jezus staje w naszym imieniu przed Ojcem. I myślę, że każdy z nas spodziewałby się tutaj czegoś w rodzaju sądu albo jakiejś oceny, jakiegoś rachunku sumienia przynajmniej. Ale modlitwa Jezusa jest niezwykła. Po pierwsze dlatego, że Jezus potrafi się skoncentrować na Ojcu. To jest godzina Jego męki, która nadchodzi, to jest godzina zdrady, to jest godzina ciemności. Jezus mówi, teraz jest panowanie księcia ciemności, ale Jezus ma oczy utkwione w Ojcu. Nie patrzy na boki.
Nie patrzy na szatana, nie patrzy na Judasza, nie potępia nikogo, nie szuka żadnego wytłumaczenia tego, co się dzieje. Chce po prostu być z Ojcem. Wiecie, to naprawdę jest, jest nieprawdopodobne, że Jezus w tym momencie wypowiada tę modlitwę skupiony na swojej relacji z, z Tatą, Bogiem. Bo to jest najtrudniejszy moment, kiedy, który przeżywa i, i to jest ten moment, który y, zmieni historię całego wszechświata. Jezus wie, że teraz On nie może oderwać oczu od Taty. Nie może patrzeć na, na nic innego. Nie może y, patrzeć po ludzku, tak jak my patrzymy. Jak ja to przejdę, jak to będzie przed Piłatem, potem przed Kajfaszem, potem jak, jak właściwie będę cierpiał i, i jak będzie wyglądała Kalwaria. Jezus w ogóle nie mówi o tym. On tylko mówi do, do Ojca z miłością. Mówi: tato, chcę Ci przynieść chwałę, bo Ty mi dałeś chwałę. Ja Ciebie chcę otoczyć chwałą. Kocham Cię, tato. To jest nieprawdopodobne. Właśnie w tej chwili Jezus skupia się cały czas na Ojcu. I to, co mówi o nas, to jest nieprawdopodobne. W tej modlitwie Jezus nikogo z nas nie obgaduje, ani nikogo nie oczernia, ani nikogo nie osądzi. Jezus mówi, że jesteśmy wielkim darem, Jego wielkim darem od Ojca. Każdy z nas jest prezentem Ojca dla Jezusa. Pomyślcie chwilę. Tak Jezus nas widzi. Możecie włożyć tu swoje imię. Ja jestem darem Boga Ojca dla Jezusa. Tak Jezus na nas patrzy, kiedy się modli w tej modlitwie. Ty mi ich dałeś. Twoimi byli, zachowali Twoje słowo. Jezus mówi to, co najpiękniejsze o nas. Jezus mówi o tych, którzy odejdą, którzy Go zdradzą, którzy nie będą o Nim pamiętać zaraz. Ale mówi w najlepszych słowach. Tak jakby widział rzeczywistość inaczej. Tak jakby widział to wszystko w ogóle w jakimś innym świetle. Oni poznali, czyli my poznaliśmy to, co Jezus nam dał.
Słowa, które Bóg nam powierzył, my przyjęliśmy i prawdziwie poznaliśmy, że Jezus przyszedł od Ojca. Uwierzyliśmy, że Ojciec Go posłał. Wiecie, to wszystko jest jakby na wyrost. To wszystko nie należy się nam. Czy ktoś z was może powiedzieć, że naprawdę uwierzył i naprawdę poznał Jezusa do końca? Czy ktoś z nas może powiedzieć, że wypełnił Słowo Boże do końca? Ale Jezus tak o nas mówi. On widzi naprawdę piękno w nas i dobro. I to, czego ludzie nie widzą. To, czego nawet mama i tata nie widzi. Dzisiaj dzień, dzień matki jest. Myślę, że mama z wielką miłością patrzyła na nas, ale Jezus patrzy jeszcze, jeszcze piękniej, z jeszcze większą czułością. Nam się wydaje, że rodzice są takim ideałem często też, przynajmniej w niektórych wypadkach, miłości i, i, i ofiary, i oddania siebie, ale to są najpiękniejsze słowa, które słyszymy, to są od Jezusa. Jezus mówi, ja za nimi proszę, za tych, których mi dałeś, ponieważ są Twoimi. Możecie wstawić swoje imię tutaj. Jezus mówi, ja proszę za Tobą, bo Bóg dał mi Ciebie, ponieważ jesteś mój. To jest, słuchajcie, coś, co naprawdę zmienia nasze spojrzenie na Jezusa. Nie musimy się bać tego, co On o nas myśli, ani w jaki sposób nas osądzi, w jaki sposób będzie o nas mówił, bo On na sądzie ostatecznym będzie o nas mówił tak samo, jak tu jest napisane. Jezus nigdy nie zmienił zdania o nas. Przecież On nas znał przed założeniem świata i ciągle mówi w ten piękny sposób. Przecież On zna nasze grzechy, już znał, zanim je uczyniliśmy, zna naszą winę, ale ciągle mówi, że jesteśmy darem Ojca dla Niego. Ja myślę, że to jest najpiękniejsza modlitwa, jaką możemy usłyszeć, która też zupełnie nas inaczej, inaczej stawia w tym świecie. Możemy wtedy powiedzieć, tak jak Paweł dzisiaj w pierwszym czytaniu w Dziejach Apostolskich do tych, którzy przyszli z Efezu, mówi: ja nie wiem, ile będę żył, nie wiem, jak długo będę z wami, ale wiem jedno, że chcę być naprawdę w tym, co czyni Ojciec ze mną. Chcę naprawdę być w dziele, które czyni Bóg, bo tam jestem bezpieczny, bo tam czuję się naprawdę dobrze. Może będę prześladowany, może zabiją mnie w Rzymie i tak się stanie zresztą, ale dla, dla Pawła to nie jest ważne. On naprawdę należy do Ojca i wie, że Ojciec nie może go odrzucić, nie może go potępić i mówi, nieważne ile lat będę jeszcze żył, ważne, żebym był w Jego ramionach.
Żebym był w Jego dziele. To jest dla mnie cel. To jest moje życie. Bo Paweł naprawdę wie, co Jezus myśli o nim. Paweł naprawdę zna wartość tej miłości, która płynie z, z ust Jezusa, z Jego krzyża i wie, że czas nie ma znaczenia, że wszystko tak naprawdę zmierza do miłości Ojca. I to jest coś, co zmienia nasze życie. Usłyszeć raz tę modlitwę wystarczy, żeby się ofiarować i naprawdę oddać Bożej miłości i powiedzieć: Panie, sam nie potrafię tak myśleć o sobie, sam patrzę na siebie negatywnie i, i, i czasami z wyrzutem i z poczuciem winy, ale Panie, Ty patrzysz inaczej. Twoje spojrzenie jest zupełnie inne.